Podstawowe konkurencje: montaż rusztowania modułowego wolnostojącego i rusztowania ramowego fasadowego. Każda z drużyn składała się z trzech zawodników, którzy na montaż i demontaż mieli 50 minut. Tu jednak czas nie był najważniejszy. Sędziowie zwracali uwagę na zachowanie bezpieczeństwa i zgodność z instrukcją montażu.
Lepiej wyjdzie na tym ekipa, która robi to pomału, dokładnie, zgodnie z instrukcją i wszystko z procedurami.
Trzy razy lepiej sprawdzić, czy jest wszystko zakotwienie. Sprawdzamy też na wyrywanie kotwy, na wyrywanie, żeby te kotwy po prostu nie puściły.
Według danych Głównego Urzędu Statystycznego w ubiegłym roku w Polsce było prawie 70 śmiertelnych wypadków w budownictwie. Rok temu na Warmii i Mazurach podczas prac budowlanych zginęły 4 osoby na skutek upadku z wysokości.
Można mówić o pewnym spadku, pewnej poprawie warunków pracy. Na pewno, jeżeli chodzi o wyposażenie firm w rusztowania budowlane, jest znaczna poprawa.
Co nie oznacza, że można zapomnieć o doskonaleniu zawodowym, m.in. poprzez taką rywalizację.
Jeżeli ktoś powie, że nie potrzebuje szkoleń, to znaczy, że stał się wielkim rutyniarzem, a szczególnie w budownictwie jest to bardzo niebezpieczne, bowiem grozi bardzo często wypadkowością.
Organizatorom zależało, by poprzez takie konkurencje zwrócić uwagę monterów na popełniane przez nich błędy.
Niechlujność w montażu, brak wszystkich elementów, czas, który ustawiają, niekoniecznie dostosowany do procedur.
Jeżdżąc po Polsce widzimy no niestety te przypadki złe, te, które zagrażają bezpieczeństwu i pracowników, ale także postronnych ludzi.
Dlatego mistrzostwa to nie tylko rywalizacja. Dobre rusztowanie na budowie to podstawa, ale organizatorzy tych mistrzostw postawili nie tylko na bezpieczeństwo i dokładność, ale również na edukację. W programie imprezy nie brakowało wykładów na temat bezpieczeństwa w pracy,
Ważna jest wszystkim dla nas też jakość produktu, jakość usługi.
czy chociażby takich pokazów ratownictwa.
Mieliśmy takie przypadki, że musieliśmy ratować osobę, która nie mogła samodzielnie zejść z rusztowania i byliśmy wzywani do tego typu zdarzenia.
Kilka minut w symulatorze koparki mogło pomóc uczniom szkół budowlanych w wyborze przyszłego zawodu.
Tutaj po prostu możemy zobaczyć, jak to naprawdę wygląda od specjalistów, którzy zajmują się tym na co dzień.
Właśnie im chcemy pokazać od podstaw, jak należy wykonywać bezpiecznie pracę, a tym pracownikom, którzy już pracują, żeby między sobą wymienili doświadczenia w tej swojej pracy.
Możemy zobaczyć, czy na południu Polski drużyny w taki sam bezpieczny sposób montują te rusztowania, jak u nas się to robi.
W pierwszych mistrzostwach w bezpiecznym montażu rusztowań wzięło udział 20 drużyn niemal z całej Polski. Bartosz Gołębiowski, informacje.